Witam Was wszystkich serdecznie. Oficjalnie Jagiellonia Białystok ma nowego napastnika. Nową dziewiątką Dumy Podlasia został Dimitris Rallis, który podpisał trzyletni kontrakt. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie m.in. o tym, jaki to piłkarz i czy to jest właśnie następca Afimico Pululu. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał poniesie się dalej, dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. I zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, rozpoczyna się okno transferowe, także takich materiałów będzie więcej. A teraz przejdę już do nowego napastnika Jagiellonii Białystok, a więc Dimitrisa Rallisa. Jest to 20-letni napastnik, piłkarz z rocznika 2005, więc jest naprawdę młody, do tego wysoki, no bo mierzy 1,89 m wzrostu. Jest to młodzieżowy reprezentant Grecji, urodzony jednak w Holandii. Tam też wychował się piłkarsko. Transfermarkt wycenia go na 650 tysięcy euro, natomiast do Jagiellonii trafia bez odstępnego ze względu na wygasający kontrakt. Dimitris Rallis to wychowanek holenderskiego Heerenveen, w którym grał po dziś dzień. Ten sezon był dla niego takim przełomowym, no bo zaczął grać w pierwszej drużynie. W tej kampanii ma na koncie 23 spotkania w holenderskiej Eredivisie, w których zdobył dwie bramki i zaliczył jedną asystę. Czasem grał od pierwszej minuty, czasem był zmiennikiem, w ostatnim czasie raczej częściej to drugie. No a łącznie podczas całej swojej dotychczasowej kariery uzbierał też 79 spotkań w młodzieżówkach tego zespołu, w których zdobył 32 bramki i zaliczył 3 asysty. Młody napastnik jest bardzo zadowolony z tego sezonu w swoim wykonaniu. W jednym z ostatnich wywiadów podkreślił: niewiarygodne, kiedy myślę o tym, na początku sezonu nawet nie należałem do pierwszej drużyny, a taką osobą, która wypatrzyła go ponoć w młodzieżowych drużynach Heerenveen, był ówczesny trener pierwszego zespołu Heerenveen, a więc Robin van Persie, gość, który powinien rozpoznać dobrego napastnika. Tę krótką historię tego zawodnika już mniej więcej poznaliście, więc przejdę teraz do tego, jakim jest piłkarzem. Przede wszystkim jest to napastnik, który ma bardzo dobre warunki fizyczne. Jest wysoki, mierzy 1,89 m wzrostu, do tego jest dosyć silny, taki postawny, potrafi się zastawić, zagrać na taką ścianę i przytrzymać futbolówkę. Nie jest to jednak taki typowy targetman, nie jest to tylko gość, który stoi w polu karnym i czeka na podania, ale piłkarz dobrze wyszkolony technicznie, który często schodzi do rozegrania, potrafi nawiązać akcję w pojedynkę, potrafi wziąć udział w rozegraniu, dzięki temu między innymi czasem był wystawiany na pozycji skrzydłowego. A przy tym jest całkiem szybki jak na swoje warunki fizyczne, potrafi wyjść na piłkę prostopadłą na wolne pole. Zdaje się, że bardzo dobrze czuje się w takich warunkach. Bardzo dobrze czuje się jednak również w polu karnym. W tym sezonie Ligi Holenderskiej notuje średnio 3,1 kontaktów z piłką w polu karnym przeciwnika w przeliczeniu na 90 minut, także bardzo dobrze odnajduje się w szesnastce rywala, nie tylko poza nią. Ma taką łatwość w dochodzeniu do sytuacji strzeleckich i całkiem mocne uderzenie, natomiast takim elementem, nad którym na pewno musi pracować, jest precyzja tego uderzenia, gdyż ma trochę rozregulowany celownik. Celność jego uderzeń w tym sezonie Ligi Holenderskiej wynosi zaledwie 17%, także ma nad czym pracować. Generalnie musi trochę popracować nad precyzją, gdyż ma problem nie tylko z celnym uderzeniem, ale też z celnym podaniem. Celność jego takich zwykłych podań wynosi zaledwie 70%, chociażby celność podań do przodu 58%. Tak to wyglądało w tym sezonie Ligi Holenderskiej. No i notuje też przy tym całkiem sporo strat, no bo średnio aż 11,1 w przeliczeniu na 90 minut. A do tego też nie wykorzystuje w pełni swojego wzrostu. Mierzy 1,89 m, jest napastnikiem dosyć wysokim. Często ma okazję mierzyć się w powietrzu, natomiast wygrywa w tej strefie boiska stosunkowo mało pojedynków. W tym sezonie Ligi Holenderskiej zaledwie 27%. Musi popracować przede wszystkim nad timingiem, nad momentem wyskoku, bo oglądając jego urywki spotkań, przede wszystkim z tym zdaje się, że ma problem. Pracuje jednak całkiem sporo w defensywie, absolutnie nie ma z tym problemu. Średnio w tym sezonie Ligi Holenderskiej notował 3,5 pojedynków defensywnych w przeliczeniu na 90 minut, średnio też 1,8 przechwytów w przeliczeniu na regulaminowy czas gry, no i też średnio 2,5 powrotów. Warto jednak pamiętać, że Liga Holenderska to nieco wyższy poziom od polskiej ekstraklasy i w takich warunkach, gdy będzie miał nieco więcej miejsca, nieco więcej czasu, to być może będzie wykazywał się nieco większą precyzją. I oczywiście z drugiej strony można powiedzieć, że ekstraklasa to być może nieco bardziej fizyczna liga od Ligi Holenderskiej, natomiast być może Rallisowi to będzie właśnie odpowiadało. To jest napastnik wysoki, rosły, silny, grający fizycznie. Myślę, że takie warunki mogą mu nieco bardziej odpowiadać niż chociażby Liga Holenderska właśnie. A Jagiellonia Białystok potrzebowała nowego napastnika, no bo odejście Afimico Pululu jest nieuniknione, pomimo tego, że w ostatnim czasie nie ma aż takiego szumu wokół tego napastnika, no to nie wierzę, że nie ma jakichś negocjacji czy chociażby zapytań za tę dziewiątkę. No i w ostatnim czasie pojawiła się też taka informacja, że Raków Częstochowa interesuje się Laminem Diabim Fadigą, także Jagiellonia tak na dobrą sprawę może stracić dwóch swoich podstawowych napastników, więc taką pozytywną informacją dla kibiców z Podlasia jest fakt, że zabezpiecza się dużo wcześniej, no bo praktycznie kilka dni po zakończeniu ostatniego sezonu. Czy Dimitris Rallis będzie zatem następcą Afimico Pululu? Tutaj kibiców Jagiellonii mogę trochę rozczarować, no bo na pewno nie jeden do jednego. Ciężko znaleźć taki profil piłkarza jak Afimico Pululu, właśnie takiego napastnika z tak nisko osadzonym środkiem ciężkości, o takich atutach. Zdarza się on dosyć rzadko i tym bardziej ciężko z jego dostępnością. Natomiast Dimitris Rallis to napastnik, który ma kilka podobieństw z obecnym snajperem Jagiellonii właśnie. No bo Rallis podobnie jak Pululu potrafi się zastawić, potrafi przytrzymać piłkę, jest może nie aż tak silny jak Pululu, ale za to wyższy, potrafi utrzymać się przy futbolówce w ciężkich warunkach. Do tego jest dobrze wyszkolony technicznie, ma dobrą technikę użytkową, potrafi zrobić różnicę w pojedynkę, ma przede wszystkim taką świetną kontrolę piłki na małej przestrzeni i to też jest atut Pululu, no i do tego dobrze odnajduje się w polu karnym, podobnie jak obecny napastnik Jagiellonii Białystok, także jak widać kilka podobieństw tutaj jest. I oczywiście Dimitris Rallis to napastnik, który w swojej grze ma jeszcze trochę do poprawy, w szczególności w kontekście finalizacji, dogrania czy też gry w powietrzu. Natomiast to jest napastnik, który pomimo młodego wieku ma dwa atuty, które często u młodych napastników się wykluczają, a więc jest napastnikiem wysokim, silnym, postawnym, który potrafi się zastawić i w taki sposób utrzymać przy piłce, ale przy tym jest bardzo dobrze wyszkolony technicznie, ma świetną kontrolę piłki i potrafi zrobić różnicę w pojedynkę chociażby dryblingiem. Często te dwie cechy wykluczają się u młodych piłkarzy, a tutaj absolutnie tak nie jest. Dlatego myślę, że trener Siemieniec ma spory materiał do rzeźbienia. Myślę, że ten napastnik ma naprawdę spory potencjał. Na papierze to bardzo ciekawy transfer Jagiellonii Białystok. Ten napastnik profilem pasuje do tej drużyny. Pytanie tylko, czy poprawi te elementy, o których wspomniałem, a więc przede wszystkim finalizację, no bo to jest zawsze bardzo ważne u napastnika. Do tego dogranie, no bo napastnik w Jagiellonii nie tylko sytuację wykańcza, ale często też kreuje. No i grę w powietrzu, bo moim zdaniem tutaj ma spore możliwości, ale jeszcze w pełni ich nie wykorzystuje. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego napastnika, jak wy oceniacie Dimitrisa Rallisa, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Rozpoczyna się okno transferowe, także takich treści będzie więcej, dlatego myślę, że warto śledzić ten kanał. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia. Cześć!